Siemanko, ej, jeżeli masz zamiar obejrzeć któryś z tych filmików, to najpierw obejrzyj ten film do końca, dopiero potem się zabierz za tamte, bo tutaj będzie kilka ważnych informacji, które muszę je zamieścić. Bo inaczej to mi się wszystko nie uda. Także słuchaj tego. Tematyka tego vloga jest różnorodna, na przykład gry, porady ułatwiające życie, komentowanie aktualności z internetu, jakieś wyprawy na miasto. Także sporo tego wszystkiego będzie i mam jeszcze wiele w planach, ale to stopniowo. Po drugie, treści w tych filmach nie są może za bardzo odpowiednie dla dzieci, przeznaczone są dla osób powyżej 18 roku życia. Po trzecie, wszystko co mówię to jest tylko i wyłącznie forma żartu. Nie jestem żadnym patostreamerem, nie mówię tych rzeczy na poważnie. Te wszystkie sytuacje, które opowiadam, te historyjki, które mówię, że uczestniczyłem w nich ja, czy moi koledzy, czy moja rodzina, to wszystko są wymyślone historyjki. I nie odbieraj tego na poważnie. To jest filmik, który ma na celu tylko i wyłącznie zabawę i ma rozbawić nawet nie i was, tylko mnie przede wszystkim, bo ja robię to dla siebie, a nie dla was. Nie no, robię to też trochę dla ludzi może. Lubię kręcić filmy, lubię na siebie patrzeć. I ty też lubisz na mnie patrzeć. Jeżeli jesteś sztywniakiem, nie znasz się na żartach, nie masz dystansu do siebie i do świata, nie oglądaj tego. Są tutaj żarty o wszystkim, o wszystkich, o tobie, o tobie, o tobie. O wszystkim, co jest możliwe i czasami jest to niestosowne, czasami są to żarty nie na miejscu, dlatego jeżeli nie lubisz takich rzeczy, to już w tym miejscu zrób pauzę i wyjdź z tej strony. Tak jak to robią przeważnie wszyscy ludzie nagrywający takie filmiki, nie podam ci, na jakim sprzęcie nagrywam, bo nie mam żadnego sprzętu, nagrywam na zwykłym telefonie, mam takie telefony dwa. Jakość dźwięku nie jest może najlepsza, jakość filmu też może nie jest najlepsza, ale liczy się to, co ja mówię, że między tymi wszystkimi wulgaryzmami i tymi żartami chamskimi i nie na miejscu, gdzieś jest ziarenko jakiejś nauki. Spróbuj wywnioskować coś z tego, co mówię. Czytaj między wierszami, nie odbieraj tego dosłownie wszystkiego, tylko szukaj morału. Pierwsze z moich filmów będą zlepkiem tych nieudanych prób, które kręciłem, usuwałem, potem znowu odzyskiwałem. W każdym bądź razie zlepienie tego filmiku, który teraz oglądasz, który zaraz obejrzysz, zajęło mi około 2 miesięcy, czyli pozbieranie tych losowych sytuacji, które nagrałem, tych losowych filmików, wymyślanie tych żartów wszystkich i tego wszystkiego. No trochę się namęczyłem z tym i cieszę się z tego, bo lubię takie coś robić. Pomimo tego, że może tego nie obejrzy zbyt wielu ludzi, to robię to dla siebie. Bo właśnie dzięki takiemu nagrywaniu i potem oglądaniu siebie i dzięki temu, że robię to cały czas, nagrywam się, potem się obrabiam, niezbyt mocno, bo staram się mówić na poczekaniu, nie piszę sobie żadnych scenariuszy, ale właśnie dzięki temu nabrałem coraz więcej odwagi. To nie jest tak, że ty sobie pomyślisz, że ja się musiałem naćpać czegoś, żeby tak dobrze mówić, albo nachlać się alkoholu. Nie, nie, nie. Ja to robię Bo ja mam to w genach. Bo kiedyś nie byłem taki śmiały i taki... Nie miałem takiej gaduchy, ale z racji tego, że dużo czytam, dużo oglądam i staram się mówić do ludzi dużo, robię to dobrze. Tak jak ty niszczysz sobie życie dobrze i robisz to świetnie i na pewno je zniszczysz, tak ja dobrze mówię do ludzi. Bóg mnie nie obdarzył wyglądem zewnętrznym, ani siłą, ani mądrością. Po prostu dał mi gaduchę. Dobrze gadam do ludzi. I będę to robił. A ty tego nie próbuj, bo robisz to nieudolnie i zaniżasz mi branżę. I nawet jeżeli spotkam się z wielką krytyką i z niechęcią ludzi do tego, co mówię, do tego, co nagrywam, do tego, co robię, to i tak to będę robił. A wiesz czemu? Bo tak samo jak ty lubisz niszczyć swoje życie, tak samo ja lubię robić to. I zapewniam cię, że do nagrywania tych filmów i do wymyślania żartów nie są mi potrzebni żadni ludzie. Robię to sam. I nie musi ci się to podobać. Okej. Jest to specyficzna forma żartu i domyślam się, że będę miał garstkę tylko ludzi, którzy mogą mnie obejrzeć i garstka tych ludzi tylko zrozumie formę moich żartów. Nie jestem kabareciarzem ani stand-uperem żadnym, tylko po prostu śmieję się z życia, śmieję się z tego, co jest na co dzień. Śmieję się z siebie, śmieję się z ciebie. Ale żadnej agresji w tym wszystkim nie ma, jest to tylko forma śmiechu. I pomimo tego, że w tym filmie nie użyłem ani jednego wulgaryzmu, to ostrzegam wszystkich, że w następnych filmach tych wulgaryzmów będzie wiele. Będzie wiele żartów, które są nie na miejscu, przez które wielu się może obrazić. Dlatego jeżeli czujesz, że mogę cię obrazić którymś żartem i jesteś wrażliwy i psychicznie i nie masz do siebie dystansu, to tak jak wspomniałem wcześniej, wyłącz ten film. W tle leci sobie fajna muzyczka, ja sobie siedzę, patrz, nagrywam to cały czas i mógłbym tak gadać do ludzi bez non-stop, tak mogę mówić. Wiadomo też, że forma żartu, która jest pisana w formie scenariusza, jest zabawniejsza, bo jest ona przemyślana i jest to pisane. Piękno moich filmów tkwi w tym, że ja mówię cały czas coś, a takie perełki, te śmieszne, najśmieszniejsze rzeczy trafiają się gdzieś między wierszami. I trzeba ich wyczekiwać. Będzie też wiele live'ów, które mogą być nieśmieszne, ale o to chodzi właśnie, żeby wyłapywać te śmieszne momenty, potem to sklejać w całość. I nie narzekaj na jakość filmów, na jakość nagrań, bo te filmy, które nagrywam, naprawdę nagrywane są wszystkie w jakości HD. Ale YouTube jest tak ograniczony, że wszędzie wymaga konta premium, konta sremium, konta wszystkiego, co jest płatne po prostu. Trzeba bulić hajs, żeby mieć najlepsze rzeczy. Czekajcie. No halo. Nie, nie chcę już dzisiaj pić. Nie. No ale nie krzycz na mnie, dobra. Słuchaj, jutro przyjdę, dobra? Dzisiaj nagrywam film. No szczypało mnie. Nie wiem, czy powtórzymy. Boję się trochę.
A tak samo będzie szczypało? Ale obiecujesz? Ile pieniędzy za to dostanę? 60 zł? No nie wiem. No. No, mogę jutro ci powiedzieć? Dobra, to dam ci odpowiedź do jutra, no. Tylko obiecaj, że już tak nie będzie szczypało i ten pan nie przyjdzie już. Bo on śmierdział. No. Tak, jego penis był słony i śmierdzący. Twój nie. Dobra, to pogadamy wieczorem, dobra? Tylko wykąp się, proszę. A jak pan chce przyjść, to też niech szykuje 60 zł, ale też ma się wykąpać. A nie, że on skarpety ma dziurawe i mu śmierdzą nogi. Dobra, no cześć. To się wytnie, tak? Wytniemy to? Wytniemy to? Podsumowując. Najpierw kliknij to, potem to. No to lecimy.